Jaką telewizję by pan polecił? Skąd info...
Ja T V N patrzę, bo jest obiektywny
T V N. Ale jaki powód, że T V N pan poleca? Obiektywny. Dobre, mam pytanie, osiemset plus, czy powinno być, czy nie? Komu dawać osiemset plus?
tym, tym co pracują.
Tylko pracującym. Jedna osoba musi pracować chociaż, tak?
No i tylko zależy od dochodu.
Od dochodu.
No po co, po co komuś osiemset, jak zarobi dwadzieścia?
No tak, no to pomoże mu to pięćset czy osiemset. Czy powinna być piętnastka dla emerytów? Dwudziestka, czy, bo już jest trzynastka, czternastka.
Eee, <laughs> picują wszyscy.
Czy pan, czy, czy pana to nie przekonuje?
<laughs> To jest wielki pic na wodę.
Jak pan myśli, to jest rozdawnictwo, rozdawnictwo, przekupstwo przed wyborami?
To jest rozdawnictwo, no.
Czy pan nie jest za tym?
Absolutnie nie. Ja mam emeryturę i mi starcza, no. A ich sram na ich trzynastkę, czternastkę.
Jest na kogo głosować niedługo wybory. Kogo pan poleca? Jaka, jest jakaś partia? Czy jeszcze pan się zastanawia?
Jest, ja zawsze głosuję na lewicę.
Lewica, lewicowe pan poglądy ma, tak?
Tak jest.
Yy, co tam się ostatnio jeszcze wydarzyło? Yy, a ten ustawa Lex Tusk na przykład, jak pan ją ocenia? Słyszał o tej ustawie pan Lex Tusk?
Nic na wodę, no. Szukają tematu zastępczego.
Dlaczego przed wyborami sobie o tym przypomnieli?
A no otóż to, no. Reparacje wojenne, wszystkiego szukają, kurwa, byle zdobyć głosu.
Da się wy...
A ludzie głupcy głosują na nich.
Właśnie, dlaczego nadal tyle osób zadowolonych z tego PiSu? Tu nie mają co jeść, że tak powiem, ciężko im się żyje, widzę i dalej z murem za tym PiSem, co ich przekonuje?
No wie pan co ludzie...
A dlaczego?
No to kupują ich, no.
Czy ta telewizja ma tu wpływ może publiczny, jak pan myśli?
A oczywiście telewizja głównie, no. Mają, oczywiście, że tak, no.
Czyli telewizja tu manipuluje, tak?
Mają wszystkie swoje, no.
Czyli ludzie za, za mało myślą e, po swojemu, tak?
Tylko wi widzą tylko telewizję.
Jaką telewizję oglądać w takim razie?
Proszę?
Jaką telewizję by pan polecił? Skąd info...
Ja T V N patrzę, bo jest obiektywny.
T V N. Ale jaki powód, że T V N pan poleca? Obiektywny.
No.
W porównaniu na przykład z T V P lepiej, tak?
No oczywiście, powiedzą prawdę. Wszystkich, i na P O, i na PiS.
A kraj się roz... Przepraszam, mogę pytanie, jak się teraz emerytom żyje? Czy jest ciężko, czy jest drogo dla pani?
Dobrze, dobrze się jest teraz.
Nie jest, nie, nie jest drogo?
Nie, no nie no, takie, nie, no takiej drożyzny bardzo, niektóre spadają ceny, niektóre różnie.
Dużo osób narzeka, że drożyzna. Pani nie widzi? Yy, a rząd jak sobie radzi nasz? Jest pani z...
Dobrze, dobrze, bardzo.
Czym, czym panią przekonał?
Proszę?
Czym przekonuje rząd?
No, że wszystkie wprowadza takie, no, i dla dzieci, i dla, dla tych, no, dla sto.
osiemset plus obiecuje.
Tak, tak, no i emerytury powinno być.
Powinno być dla wszystkich? Dla bogatych, dla pracy...
No tak, tak jak było, żeby to tak było, dla każdego, tak.
Dla każdego. Bo niektórzy mówią, że tylko dla pracujących na przykład powinno być.
No, no mówią tak z tej opozycji właśnie.
Ale pani jest wszystkim, tak?
Wszystkim, wszystkim.
A piętnasta emerytura powinna być, jak jest trzynastka, czternastka, czy wystarczy już?
A no, nie wiem, czy to takie możliwe, ale, ale y,
A zmieniła pani coś w Polsce teraz? Nie wiem, służbę zdrowia na przykład, z, z tymi...
W Polsce jest osiemnaście dwadzieścia metrów.
Tak, ile kawalerka kosztuje teraz?
W Polsce, tak. A w Europie Zachodniej sześćdziesiąt metrów. To wiem na pewno. Kawaler.
Ale ile, ile kosztują na przykład? Zna się pan na cenach, czy...
Różnie, różnie. To już ciężko jest.
A z tymi